Nic dziwnego zatem, że w Kościele prawosławnym chrzest święty odbywa się właśnie poprzez trzykrotne zanurzenie. Podczas tego sakramentu umiera stary człowiek dla życia grzesznego i cielesnego, a rodzi się nowy dla życia duchowego i świętego. Kapłan trzykrotnie błogosławi przystępującego do chrztu i czyta specjalne modlitwy, w których prosi, aby Bóg chronił chrzczonego od wszelkiego zła i połączył go z rodziną chrześcijańską. Właściwy chrzest rozpoczyna się po trzykrotnym wyrzeczeniu się szatana i wyrażeniu woli połączenia się z Chrystusem oraz po złożeniu wyznania wiary. Następnie kapłan dokonuje poświęcenia wody, po czym namaszcza świętym olejem czoło, uszy, piersi, ręce i nogi chrzczonego, na znak, że staje się od odtąd wojownikiem Chrystusowym i że jak dzika gałąź oliwna przyrasta do oliwki Jezusa Chrystusa.
U nas nie ma grzechu pierworodnego. W judaizmie dziecko rodzi się całkowicie wolne od grzechu. My modlimy się codziennie. Och Boże, dusza, którą mnie obdarowałeś, jest czysta. Ty tworzyłeś ją, Ty kształtowałeś ją, Ty tchnąłeś ją we mnie. Gdy narodzi się dziecko, co robi ojciec? Ojciec w synagodze podczas najbliższego czytania przysługuje mu zaszczyt Alijach. Alijach to znaczy specjalne czytanie, recytowanie Tory. Następuje tak zwane obrzezanie. To znaczy usuwa się wtedy chłopcu napletek. I nakaz obrzezania jest zapisany w Torze, że każdy chłopak, który rodzi się, musi być w ósmym dniu obrzezany. To jest jak gdyby na znak przymierza z Bogiem. I nawet świeccy Żydzi, którzy no nie, nie wierzą po prostu, nie są religijni, również dokonują obrzezania swoich synów. A w Stanach Zjednoczonych, nie wiem, czy wam przy, powie, przy, po prostu wiadomo, bardzo wiele nieżydów, multum, kiedy rodzi się chłopak, dokonują obrzezania, ponieważ to jest robione ze względów zdrowotnych. Naprawdę te, jeżeli chodzi o małżeństwo, kobieta i mężczyzna, jeżeli mężczyzna jest obrzezany, to kobieta jest mniej narażona na nowotwory. To jest udowodnione. I to jest naprawdę, nasza religia, religia przede wszystkim jest y, jak gdyby no, dbająca o zdrowie człowieka, o zdrowie. Zdrowie jest najważniejsze.
Między narodzeniem a chrztem to nie wolno było odwiedzać ani położnicy, ani maleństwa i ona też nie mogła nikogo odwiedzać.
No po prostu nie, nie mogła pracować ciężko i to się wiązało z tym, że no, chroniono przed zachorowaniem, które było w dawnych czasach częste i też no, bardzo niebezpieczne. Chrzest to oczywiście wprowadzenie na łono Kościoła, rodziny i społeczeństwa. Było to bardzo ważne. Właśnie na początku, jak ja jeszcze chrzciłam pierwszego chrześniaka, to było tak, że rodzice nie pojechali z nami do kościoła, po prostu pojechaliśmy tylko rodzice chrzestni. No jak dziecko zaczęło płakać i były kłopoty z przewinięciem, bo ja jeszcze byłam młodą dziewczyną i nie bardzo wiedziałam, jak to się robi, więc po prostu pomagała gospodyni księdza na zakrystii i wtedy dopiero szło się do kościoła, kiedy już dziecko było czyste, oporządzone. No i chrzest w katolicyzmie polegał dawniej, może zanurzano też głowę, bo w Jordanii, jak teraz gdzieś tam jest odnowienie chrztu, to tak polewa się z wiadra albo i zanurza całego, ale w tej chwili chrzest i dawniej zresztą było tak, że kapłan polewa wodą, robi znak krzyża i olejem i później ten znak krzyża robią rodzice i rodzice chrzestni na czole dziecka.
Z bardzo ważnych obrzędów jest obrzęd nadania imienia dziecku, czyli chrzest, który po arabsku nazywa się azanem. Odbywa się on zawsze w mieszkaniu rodziców dziecka w godzinach popołudniowych. Biorą w nim udział imam, czyli duchowny, rodzice dziecka, dwóch świadków, kobieta i mężczyzna jako rodzice azanni, czyli rodzice chrzestni, bliżsi, dalsi krewni rodziny oraz zaproszeni goście. Ci ostatni niekoniecznie muszą być muzułmanami. Wykąpane i ubrane na biało dziecko, ułożone na poduszce, przynosi matka azanna, czyli matka chrzestna, i kładzie na stole główką w kierunku południowym, w stronę świętych miast islamu. Na tym stole znajduje się chleb i sól, szklanka wody i obowiązkowo Koran. Niekiedy też leżą owoce i słodycze, najczęściej ciasta własnego wypieku.
Czyli sadoga, inaczej mówiąc ofiara na intencję zdrowia i pomyślności nowego członka wspólnoty.
I bardzo często, jest taka ciekawostka, bardzo często się zdarza, że kiedy imam e, śpiewając, bo przecież w, w islamie się śpiewa, podejrzewam, e, w innych religiach również jest jakaś tam intonacja e, melodyjna. Kiedy imam śpiewa tę, e, tę pierwszą dua, e, a potem śpiewa ikamet, e, i to jest takie troszeczkę, z racji tego, że jest to po arabsku i są tam to troszeczkę agresywne głoski, prawda, to małe dzieci troszeczkę płaczą. Tak samo kiedy jest chrzest, kiedy się tam troszeczkę głos, głos prowadzącego się troszeczkę unosi, te dzieci też troszeczkę płaczą. I zawsze we wszystkich religiach jest właśnie to samo, że kiedy w pewnym momencie, kiedy duchowny, czy ten prowadzący, czy to będzie dziadek, czy to będzie ksiądz, czy baciuszka, czy, czy rabin, w momencie, kiedy się do tego dziecka nachyli i z taką czułością i melodyjnym głosem mu powie jego imię, czy wezwie go do modlitwy, te wszystkie dzieci się uspokajają. Te wszystkie dzieci milkną i, i słuchają. I wszyscy zebrani wtedy myślą, to wspaniałe, dziecko przyjmuje imię Boga.
Niewiele się różni chrzest romski od, od innych chrztów, ponieważ Romowie przyjmowali wiarę większościową tam, gdzie się znajdowali. Czyli jeżeli u nas jest katolicyzm w większości, więc Romowie przyjmowali tąże wiarę. Chrzcili również w kościele właśnie. Natomiast co wyróżnia? Wyróżnia jedna rzecz. Otóż matka Romni nadawała jeszcze dodatkowo jedno imię romskie cygańskie. Pomimo że miało polskie imię, to jeszcze dodatkowo matka y, mówiła, będziesz tak się nazywał i, i imię romskie. Y, proszę Państwa, y, gdybyśmy zapytali z nazwiska polskiego imienia y, jakiegoś Roma z Białegostoku, czy, czy zna tego i tego, otóż nie. Elżbieta to doświadczyła, gdy tworzyła swoją wystawę, chciała znaleźć pewną osobę po imieniu polskim i nazwisku, nie znalazła. Natomiast gdy powiedziała przydomek właśnie romski, od razu wszyscy powiedzieli, mieszka tam i tam.